Czy kiedy dziś rano się obudziłaś albo obudziłeś, to zapytałeś: Panie Jezu, do czego mnie dziś wyznaczyłeś? Zrymowało się? Chyba się zrymowało. Fajnie, co? Do czego mnie dziś wyznaczyłeś, Panie Jezu? Co mam dzisiaj robić? Zrobiłeś tak? Zrobiłaś tak? W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus wyznaczył innych siedemdziesięciu dwóch. Innych od apostołów, takich uczniów. Siedemdziesięciu dwóch. I wysłał ich po dwóch do każdego miasta albo miejscowości, gdzie chciał sam iść. Gdzie chciał sam iść. Gdzie, wiecie, chciał sam iść. Wysłał po dwóch. Było ich siedemdziesięciu dwóch. To ile tych miejscowości było? To jest trzy, pięć, siedem, dwa, trzy, trzydzieści sześć miejscowości albo miast. siedemdziesięciu dwóch uczniów po dwóch. Wyznaczył i wysłał. Panie Jezu, do czego dzisiaj mnie wyznaczasz? Gdzie mnie dzisiaj wysyłasz? W modlitwie zapytaj.